Zobacz. To właśnie ty przed snem. Oj. Tu masz lusterko, zobacz, jak wyglądasz. No, popatrz, popatrz. To się nagrywa. No, zobaczysz, jak będziesz starszy, jak będziesz to oglądał, jak ty się zachowujesz. No, to lepiej jakoś do filmu. Weź się jakoś do filmu odzywaj. Co to jest za odzywanie się? No, zasłoń się, zasłoń, najlepiej. Jak ja jestem śpiący, to się kładę spać, a nie jakiś dar, darcie się tu.